I turniej świąteczny, zakończenie roku 2023.
Jakie zespoły startują?
W dzisiejszym turnieju zostały zaproszone następujące zespoły: Atak Góręczyno, region gdański, klasa okręgowa, region zachodniopomorski, zespół Płomień Nieżyczki, z naszego regionu Wybrzeże Odjazda oraz zespół KS Włynkówka. I oczywiście dwa zespoły z powiatu Gdańskiego.
Czy tak możemy na początku turnieju mówić o faworycie turnieju? Kto zwycięży?
Myślę, że w tym turnieju akurat, no bynajmniej z naszej strony jako organizatora, jest najważniejszy sukces, odniesienie sukcesu sportowego, czyli żeby to była przyjacielska i sportowa atmosfera, a kto zdobędzie laury, czy pierwsze, czy szóste, czy piąte miejsce, to już niech rozstrzygną sami zawodnicy.
Dziesięciolecie klubu przydałoby się w tym dziesięcioleciu ciut wyżej awansować chyba w rozgrywkach ligowych.
Nie ukrywam, że robimy takie starania i będziemy się starali, żeby ten awans uzyskać, to jesteśmy w tej chwili na dobrej drodze, ale mamy kilku przeciwników, którzy na pewno będą nam deptali po piętach. Czas pokaże.
Klub ma tylko drużyny piłkarskie, tak?
Na chwilę obecną tak, jest zespół seniorów oraz dwie drużyny juniorów i może w przyszłości będzie też i drużyna żeńska.
Dziękuję bardzo i proszę o przedstawienie się.
Również dziękuję. Na Pana pytania odpowiadał prezes klubu Staszewski Andrzej.